Jak tam chłopy? Wstaliście już? Witam serdecznie z mojej kuchni. Eee, pokażę Wam, co sobie często robię na śniadanie, na obiad, na kolację. Eee, gdyż jem wędliny, też jem wędliny, jakieś tam kiełbasy zjem sobie, czy nawet parówki, ale ogólnie to jestem zwolennikiem kupna surowego mięsa w sklepie. Tam trzy kilo łopatki, czy tam szynki, czy schabu i sam sobie to mielę i robię sobie z tego jakieś posiłki z kaszą, czy to tortille. Także tu już mam przygotowane mięso, to akurat to jest łopatka. Muszę wziąć tu jakąś miseczkę. Włączamy naszą maszynkę. Zaraz pewnie przybiegnie mój synek mały. Jak usłyszy, że maszynka y, <clears throat> tarabani. Co to? Co to? Chodź tu. Chodź tu. O, i przyszedł mój smyk. Smyku, zobacz do kamery. Mój smyk przyszedł. <laughs> Mój smyk. Gotujemy, smyku, nie? Pomożesz tacie? Chodź. Chodź. Trzymaj. Masz. No, wsadzaj rączkę. O tu, no, trzymaj. Trzymaj rączkę. Daj to. Trzymaj to. No, wsadzaj. Mielimy mięso ze smykiem. No, wsadzaj, wsadzaj tu. Misiu, wsadzaj, no. No masz. Masz. No. O. No chodź. Chodź. Rudy też przyszedł. Chodź tu, Rudy. Milo, chodź tu. Chodź tu. Milo przyszedł też. <laughs> No i tu mamy zmielone mięsko. O, proszę. I do tego sobie przygotowuję jakieś przyprawy. Na pewno to będzie, na pewno to będzie sól. Na pewno to będzie pieprz. Majeranku nie dodaję. Ale zobaczcie, czy mam jakąś przyprawę do mięsa. Kminek, można trochę kminku dodać. Nie za dużo, bo żeby to mięso wieprzowe nie lubi dużo, dużo, dużo ten przypraw. Sól, pieprz, ewentualnie o, trochę papryczki można dodać, żeby nie przedobrzyć z tymi przyprawami, bo też, też, też będzie nie za dobrze. No i na rozgrzaną patelnię wlewamy deczko oleju. Deczko oleju. Sorry za nieporządek. Gofry były robione, gofrownica stoi. W zlewie są naczynia. Ogólnie <clears throat> ogólnie troszkę majówkę mamy, także na spokojnie. Trochę soli, trochę pieprzu. No. Ja tam pieprzu nie żałuję. Trochę papryczki słodkiej. No, można trochę Trochę kminku. Trochę kminku dorzucić. Szpatułkę. Przemieszać ładnie. Ogólnie <clears throat> można też dodać i powinno się dodać, ale ja tego nie zrobiłem, bo już po prostu mi się nie, nie chciało. Yy, dwie cebule można wrzucić do maszynki w trakcie mielenia mięsa, trochę czosnku i to mięso ma o, o wiele lepszy smak. Ale ja dzisiaj nie wrzucałem tego, ale, ale się powinno. Jedną, jedną dużą cebulę albo dwie małe, ze trzy ząbki czosnku. I od razu jak się mieli te mięso, to w międzyczasie wrzucamy tą cebulę z czosnkiem. Tu już mam ugotowaną kaszę. Już mam ugotowaną kaszę. Jakieś do tego sobie wezmę ogórka kiszonego. O, to na patelni. Teraz będzie się dusić około piętnastu do dwudziestu minut, bo to jest mięso zmielone, także ono szybciutko, szybciutko zaraz ładnie się udusi. No i co? I będziemy się pokrzepiać śniadaniem. Dzisiaj drugi maj. <clears throat> Wczoraj, wczoraj robiłem trening F B W. Po południu biegałem. Poszedłem się przebiegnąć siedem kilometrów. No, no to zaraz Wam pokażę efekt końcowy yy, dania. Także posiłek już jest yy, gotowy. dwieście pięćdziesiąt gramów mięsa, dwieście gramów kaszy gotowanej, to znaczy ja ją ważę po ugotowaniu, nie? Czyli jak gotujesz woreczek kaszy, No to pół worka. Pół gotowaniu, nie? Ma około dwieście gramów. Bo woreczek kaszy ogólnie ma sto gramów. No ale po ugotowaniu ma czterysta. Także przekrawam na pół. Mam około dwieście gramów gotowanej kaszy. Plus minus tam piętnaście gramów. dwieście pięćdziesiąt gramów mięsa. <clears throat> Troszkę surówki mi zostało jeszcze z wczoraj z obiadu sobie dołożyłem i papryczki. Przepraszam, bo mam, mam, yy, mam jakąś, jakąś uczulenie chyba. Lipiec idzie, yy, przepraszam, <laughs> lipiec, wiosna, maj, czerwiec i, i coś pyli. Zresztą ogólnie muszę iść, iść zrobić wymaz z nosa i porządek z, z tym nosem, bo robiłem przegrodę, operację miałem na przegrodę, a dalej mam jakieś tam z tym nosem problemy. No to to wygląda no o tak. O. Mięsko, akurat to jest yy, łopatka, kasza, papryczka, trochę surówki. I ogólnie to ja jadam, nie to, że cały czas, bo sobie też robię jajka na śniadanie, wędliny, jakieś parówki też jem, ale ogólnie takie posiłki to jem, to jem nie ma znaczenia, czy to jest śniadanie, czy to jest obiad, czy to jest kolacja. Także jadam to na śniadanie, czasami na obiad, czasami na kolację. Także <clears throat> tak to wygląda. Ja idę się posilać i pozdrawiam.